Hejka, w dzisiejszym odcinku gramy w Elvenar i jak się już pewnie domyślacie, rozpocznę zadania z iglicy z 27 października. Pojutrze będzie Halloween, a ja nie będę mógł zbierać cukierków, bo mnie wirusówka złapała kilka dni temu. Wymioty, biegunka i inne tam niezbyt przyjemne rzeczy mnie spotykają od ostatnich kilku dni, ale mogło być gorzej. Dobrze, że przynajmniej mój stan nie stanowi zagrożenia. Źle się czuję, dlatego nie powinienem wychodzić z domu, kiedy to nie jest konieczne, ale jest ze mną na tyle dobrze, że jestem w stanie wam dzisiaj nagrać swoje pierwsze konflikty z iglicy, jakie rozwiązuję. Niestety nie stać mnie na negocjacje, ale mogę trochę powalczyć. Mam wystarczająco silną armię w tym mieście, ale zaraz. Raczej wygram, ale nie jestem do końca pewien. O, wygrałem. Trochę dziwne by było przegrać na samym starcie. Wtedy trzeba by było mieć nietypowy poziom pecha. O. Wygrałem. Ciekawe, ile z nich uda mi się wygrać. Księga duchowych kwiatów? Nie wiem, o co chodzi. O, tutaj już sprawa się komplikuje, bo są dwie fale, a nie jedna. I boję się, że nawet jeśli wygram w pierwszej fali, to w drugiej mogę przegrać. Istnieje takie ryzyko, a jednak... Dobra, wygrałem pierwszą falę. Mam nadzieję, że drugą też wygram. O, jak to dobrze, że wygrałem obie fale. Ach. Poczekam sobie cierpliwie te kilka sekund. 3, 2, 1. Otwórz. Ach. Dobra.
Ach, przegrałem. Może źle rozmieszczyłem armię. Dzięki. Dobra. Ach. Nie no, nie no, tutaj to ja za cholerę nie wygram. Muszę podjąć... Ach. Nawet na negocjacji mnie nie stać. Radykalnie osłabiłem swoją armię. Nawet wojsko mam za słabe. Dobra. Teraz wyliczenka, której się nauczyłem z amerykańskiego YouTube Kids. Eeny, meeny, miny, mo, catch the tiger by the toe, if he hollers, let him go. Eeny, meeny, miny, mo. Pole niebieskich amarylisów. Nie wiem, co to amarylisy. Czy rzeczywiście coś takiego istnieje, czy nie. Ale dobra. O, tutaj niech będzie. I sobie rośnie. Okej. 3 godziny. Dobra. Antyczne cuda. Ulokuj. Antyczne cuda. Jakie ja tutaj mam możliwości? Ach.
Zaczął się dzisiaj albo wczoraj jakoś tak turniej, w którym jeszcze nie wziąłem udziału i raczej szybko nie wezmę, bo mnie na to nie stać. Wpuścisz kotka? Kotek miauczy, a ja nie jestem w stanie ruszyć dupy, bo mnie boli. No ale to już wszystko na dziś. Zasubskrybujcie mój kanał, zostawcie łapki w górę, dzwoneczki, wyślijcie dzisiejszy odcinek do swoich znajomych i dobranoc.